Siemaneczko, siemaneczko. Niedziela, nie miałem czasu nagrywać. Po piętnastej jest chyba dwadzieścia po. Te się trochę pokąpały. O, zobaczcie. Mewuncie grukają. Idą w parę. Zaraz je nakarmimy. Te też. O. Wszystko pięknie. Tak jak powinno być. E, powiem wam coś takiego niebywałego. Tutaj w... coś kupiłem, ale to nagram filmik może jutro, może pojutrze, ale <laughs> będziecie w szoku. E, nowy nabytek. Na pewno nikt, na pewno nikt nie zgadnie. Tu włożyłem widyny. O, widynki takie. Myślę, że całkiem fajne. O, zobaczcie jakie widyneczki. Całkiem wydają mi się przyzwoite. Ile ja się nawojowałem z tymi widynami. Tu im pościeliłem trochę inaczej, bo widynom to trzeba inaczej robić. O. No takie są. O. Kapetki mają. Wszystko się... O, taką młodą samiczkę jedno wymieniłem, bo no bo niestety się nie nadawało, bo się nie skapnąłem i dwie radyjko wyłączyłem, bo YouTube nie lubi radyjka. Tu wszystko pospisywane, tu jakie gołębie na tą krajówkę. Zaznaczanie, spisywanie, ręczniczki, czyszczenie. Masakra. No i w czwartek jedziemy, nie? Z tym koksem. Jedziemy z koksem w czwartek, kochani. O. Takie ptaszki. Myślę, że myślę, że się no człowiek chyba nie powstydzi. Bardzo wielkie kapcie. Ładne i w rysunkach i no, nie wszystko idealne, ale wiecie, nie ma się wszystkiego, co by się chciało. No i tak, pojadły sobie. Dobra, to nie film o tym. Idziemy oprzątne. Tu im puszczę muzyczkę. Czekajcie.
O, muzyczka leci, a my bierzemy... Tu wpuściłem wiedeńskie te na tą wystawę do tego, nie? One się chyba dzisiaj też trochę pokąpały. O, te się też trochę pokąpały wczoraj. No, mata. Mata, mata. Nie mam kiedy wam nagrywać, ale powiem wam, że na pewno nikt nie zgadnie, co nabyłem nowego. Nikt. Chyba że jakiś mój znajomy, który mnie zna i może odgadnąć, nie? Poczekajcie chwilę. Dobra, ziarno. Taki krótki film, zaraz zobaczymy pocztowe, bo ja też nie wiem, co w trawie piszczy. O Jezus! Zapomniałem tych widynów wypuścić. O, bo ja tu szukałem tych na wystawę, a tu zamknąłem, bo mi się myliły, a ja to nie wiem, ja to tylko po obrączkach, bo te są na przykład ładne, ale one miały nie iść na wystawę i, i właśnie, o, zobaczcie, jak grukają te krótkodziobe. O, dwa samczyki chyba. Może kupię jakąś samiczkę. No i tak to, tak to jest. I już dajemy jeść, nakarmimy. Ja wam trochę o tych bobach poopowiadam. Umyłem dzisiaj samochód. Teraz przed chwilą, matko, jakie kolejki. A zobaczcie, jaja leżą. Kolejki na myjniach. Umyłem szyby w środku. Ja nie lubię jeździć jak w daleką trasę, a wiecie, ja mam dwieście kilometrów. dwieście kilometrów w jedną stronę. Dużo, niedużo, ludzie mają po czterysta i nie narzekają, ja nie narzekam, ale, <clears throat> ale wam powiem, że nie lubię jeździć w takie dalekie trasy, jak jest ten, jak jest brudne. Tu jest dużo ładnych, ale tu na pruszków. One muszą dojść do siebie, bo... O, ta miała chyba iść. Któraś tu miała iść, ja się nie skapnąłem, a... O, tam samczyk fajny taki. Ostatnie lotki ma do wyrzucenia i w kapciach mu rosną, ten czarny. No to też go nie dawałem, niech, niech mu urosną, nie? Bo dużo jest takich fajnych, ale jeszcze nie gotowych, ale za miesiąc już będą gotowe. O! I się też trochę wczoraj pokąpały.
Bobki. Mata. Śmopki, bobki. No jedno z tych wymieniłem, bo nawet się nie skapnąłem, a to jest fajny, ciemny, ale fajny. Zostawię go sobie. Aż na zielono się mieni. Ładny w podstawie. O, jest tu dużo takich fajnych, tylko jeszcze, jeszcze im brakuje. Jeszcze im brakuje. Muszę jeszcze poczekać. Jak wiecie, ja też nie sprzedaję na upartego. Ani nie. Nie mam potrzeby sprzedawać, na chleb mam. <laughs> Może na bułki nie mam, ale na chleb mam. Nie śmieję się. O, zobaczcie, to jak się pokąpało, jaki, jaki syf. O, i wylejemy wodę. Chcecie jeść? O, macie jeszcze trochę. Też się pokąpały. O, mefuncie. O, do tego muszę kupić blawindra. A może go sprzedam, nie wiem. A tu tata jego. Jest tych bobków. O, mewuncie najwyższej klasy. Nie daję na wystawę, bo to szkoda wozić. Macie. Macie, macie. Tu zamykamy. Nie, mewka? Babka? Co ty, babka, żyjesz? Żyjesz. Babka żyje. O, to są dwa młode z tego roku. Takie samczyk i samiczka. O, takie mefuncie. Trochę mefunciek, trochę wszystkiego ponagrywać. Nie? Mefunciek? No i idź, mefunciek. Idź se zjedz. Ledwo lecisz taki mokry. Idziemy dalej. Jestem ciekaw, jak te pocztowe podrosły. Ja tam nie wchodziłem. Tu zamkniemy. Niech se jedzą. E, te wanienkę. Zaraz będzie ciemno. To siedzą pod hordami. Takie kisze zimą niestety. Nie ma wychodzenia. Tu w radiu coś tam gadają. Może o polityce, to gołębie będą mądrzejsze. Posłuchają, może będą mądrzejsze od nas. O, i tu jest na wystawę. Tu wziąłem, one się chyba trochę pokąpały dzisiaj. O, tam jest na wystawę. Bez obrączki. Bez kontrolki, nie? Boją się. Do jednego gołębnika, bo ja nie będę tego szukał. Tu jest, tu jest. Fajnie stoją.
Dobra, idziemy na górę do tych jaśniaków, obstrańców. O, co one tam robią? Ale mówię, no, może jutro nagram, ale nie wiem. Albo pojutrze, bo mam mało czasu. A na pewno was zadziwię. Na pewno. <laughs> Będziecie się śmiali po prostu. Co ten Sebastian wyrabia? Co on kupił? Do hodowli. O, trochę jedzonka. Trochę jedzonka, trochę jedzonka. Macie te. I pod sztuką też się sypnie. Kurde, jeszcze muszę dwa jasne wybrać takiemu znajomemu. Oj matko, mówię wam, kochani, co ja mam z tymi gołębiami, to ja wiem, że dużo jedzą. Mieszaneczkę taką ubogą. Dużo jedzą. Fajnie. Ach, chociaż zdrowe. Idziemy zobaczyć te pocztuchy. Taki krótki film. Widzieliście trochę widynów. O, te już idą, te. Te to pierwsze, bo, bo one mają młode, zobaczcie. Te, co mają młode, zobaczcie. Pierwsze. Do jedzenia. Ktoś mi tam kup, mówił, że kupi po tych czerwonych. Ja to nic nie sprzedaję. O, muszę tu posprzątać. Jutro posprzątam. O, jest, ale ładny falowy. Taki kurde na rogowym dziobie. Czekajcie, nie idzie tego zmniejszyć. Nie idzie. No chodź, ty drugi. O, a ten, a ten też będzie ładny taki. A takie fajne śro... Posrańce, bo zasrały. No ale zdrowe. O, a tu rodzice. Ale ładne. O, te jak dziobie, samiczka. Zobacz jaką kupelkę. No tak, do rodziców. Człowieku. Człowiek, tak o człowieku. Fajne. No, malutkie jesteście. Och. Dobra. Nie ma co przedłużać. Żyję wszystko. Ja żyję. Wczoraj nie nagrywałem, bo mówię, po coś wczoraj pojechałem, coś kupiłem. A, <coughs> jakieś zwierzę, ale nie zdradzę wam na razie. Nagram, to zobaczycie, na pewno będzie kupa śmiechu. Kupa śmiechu będzie. To wam gwarantuję. Na pewno nikt się nie spodziewa, co to jest.
O, i chodzą. Chodzą brajśwance. Brudne, grukają, kurde, ja nie wiem kiedy ten tydzień to będę miał przerąbany, wam powiem. Z tym wszystkim. No ale co zrobić? Idę zamykać. Niech pojedzą i trzymajcie się. Miłej niedzieli wam życzę. Końcówki. Jutro od nowa Polska Ludowa do roboty. Cześć. Pozdrawiam wszystkich. Lajkujcie, subskrybujcie. O, a powiem wam, że ten, ten nakrapiany się pobudził. Bardzo gruka teraz. Odnalazł się już w tym gołębniku. O, ale jak lata. Widziałem ostatnio, tak grukał. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Cześć.